Siemaneczko kochani, witam Was w kolejnym odcinku Zbieracza Rozbieracza Jacka Recyklera. Będzie odcinek troszkę mieszany, troszkę ze złomu, troszkę tu z podwórka. Ci, co są ze mną od początku, pamiętacie, jak wspominałem, że pracuję w lesie trochę, że składaliśmy sobie drzewo. Dzisiaj zaczęła się zwózka. Powiem Wam tak, w tej chwili jest tutaj tego 80 metrów. 80 metrów mieszanej gałęziówki z grubym drzewem. Docelowo przyjedzie tego w sumie 110 metrów. Także będzie co robić. Teraz już wiecie, po co zbieram wszystkie sikiery. <laughs> Oczywiście żartuję. Znaczy nie żartuję pod tym względem, że tu nie ma tyle drzewa, bo tu jest w tej chwili, tak jak mówię, 80 metrów drzewa. Ciężkiej pracy z lasu. Kto pracuje przy wycince, kto pracuje przy składaniu drzewa, wie, ile kosztuje to energii, siły i czasu. Tak to się prezentuje. Deszczyk sobie troszkę siąpi. Córeczka oczywiście ze mną. Nie, nie idę do piasku. Tak to się ma. Będzie co robić. Pracy ciężko, po pracy ciężko, ale tak jak mówię, na złomik zdążyłem. Zaraz zrobimy sobie jakieś podsumowanie. Nie ma tego złomu jakiegoś tam rewelacyjnego, ale coś tam wiadomo zawsze wytachałem. Idę wypakować z samochodu. Zaraz zobaczymy, co tam mamy. Jeszcze sobie obejrzę to drzewo, bo to cieszy, w końcu przyjechało. Jak mówię, jeszcze przyjadzie 30 metrów przynajmniej. Docelowo miało być 100, wychodzi 110, gdzieś 120. Akcja Chrust Plus. Idę do złomu. Jestem już w moim złomowym bunkrze. Przejdziemy sobie do podsumowania. Jak mówiłem, raczej nie ma nic nadzwyczajnego. Jest parę rzeczy, które mnie cieszą. Mnie zawsze coś cieszy. To wszystko jest tutaj. Nie ma tak, że nie ma nic. Jak widzicie, nie mam czasu ogarnąć tego wszystkiego. Chciałbym, wiecie, poczyścić, pomalować, podszlifować, posegregować, ale spokojnie, na to też się znajdzie czas. Bo są sprawy ważniejsze. Złom to jest tak bardziej hobbystycznie, kolekcjonersko, jakby to powiedzieć.
Przejdźmy do podsumowania. Zabrałem taką fajną ameliniową kaneczkę. Mówią, że amelinium to panie nie pomalujesz, a jednak komuś się udało. Jakiś kwiatuszek, jak ja to mówię, sprawy ogrodnicze. A jak jesteśmy przy sprawach ogrodniczych, to mam kolejną taką fikuśną koneweczkę, podleweczkę, tylko brak jej niestety siteczka, ale to nie szkodzi. To ma służyć bardziej jako element dekoracyjny, wiecie, gdzieś na balkonie, na tarasie, gdziekolwiek tam. No wiecie, o co chodzi, dobra. Przechodzimy sobie dalej. Dwie blaszki. Ci, co mnie oglądają, to wiedzą, że Jacek zabiera blaszki. To jest dla znajomego. Zabrałem też pompeczkę rowerową. Niestety brak widocznej sygnatury, ale to nie szkodzi. To są czasy, jak ja to mówię, PRL. Może jeszcze nie był PRL, znaczy już po PRL-u, ale bardziej taka rowerowa do tych romecików, do wigrów. Pompuje, sprawna, brak tylko tutaj tej gumowej końcóweczki, ale to się dosztukuje z jakiejś innej. Co tu mamy jeszcze? Tawotnicę taką małą ręczną, jest sprawna. Jak widać, jeszcze jest smar, także przyda się. Wiecie, dużo rzeczy przyda się. Podstaweczka do żelazka. To już są czasy PRL. Takie gadżeciki ja lubię. Czego nie brakuje? Oczywiście młoteczka DIN. To jest 1 kg. Nie był samotny. Były dwa młoteczki. Także mam dwa młoteczki. I co tu jeszcze mamy? Ano mamy latareczkę. W całkiem dobrym stanie. C, E, <laughs> C, C, nie żartuję, cyfry. L. Jakaś taka, też myślę, że to z czasów PRL-u. Zabrałem, bo taki jestem, szkoda było mi zostawić. Oczywiście to nie koniec. Jest fajny tasak na buraki, na buraków, a w zasadzie nóż do buraków. No i teraz te rzeczy, które mnie najbardziej cieszą. A tak prawdę mówiąc, najbardziej cieszy mnie coś takiego. Niestety jeszcze jest mokra, ale rozkręcimy, wysuszymy, brak klapki, ale może odpali. Ja wam powiem tak w tajemnicy, ja zbieram takie gierki z czasów PRL-u.
Te mniejsze, radzieckie, kucharzyk. Kto grał, kto pamięta, ten wie, o co chodzi. Kucharzyk, tam był hokej, myszka Miki, co łapie jajeczka, wilk, co łapie jajeczka, ośmiorniczka. Takie inne gierki. Jeśli ktoś by miał i chciałby się wymienić za coś, wiecie, moich szpejów, może ktoś coś sobie upatrzył, chętnie, chętnie się bardzo wymienię. Może któregoś razu wam pokażę moją kolekcję. Nie mam tego za dużo. Mam Pegasusa starego. Jeszcze czasami się zagra. Mario w kontrę czy w czołgi. Ci, co pamiętają, wiedzą, o co chodzi. Także mówię, gdyby ktoś chciał się na coś wymienić, a posiada taką gierkę tego typu, bardzo chętnie przyjmę. Coś tu jeszcze mamy. Oczywiście jako zbiorniczek posłużyło mi stare wiaderko z PRL-u, a w wiaderku coś, co ja bardzo lubię, czyli stycznik 1. Jeden musiałem rozbić na złomowisku, bo był tak przykręcony do szafy, że niestety nie dałem rady odkręcić. To był stycznik, jak dobrze pamiętam, ID5, z ogromnymi grochami, naprawdę wielkimi. Zobaczcie na te elementy. To są mega, naprawdę, <clears throat> naprawdę mega wielkie grochy. Zobaczcie na mój brudny paluch, brudny paznokieć. W porównaniu nawet do tej gierki. Ten, kto wie, jaka ona jest, to będzie wiedział, jak to porównanie wygląda. Wielkie grochy. Mam ich trochę więcej. Rozbiłem cały stycznik. Pokażę wam wszystkie, żeby nie było, że coś tu ściemnia. 3. Tu jeszcze musiałem odłamać. Aluminiowe były kable. Nie chciało wyjść za cholerę. 5, 6, 7, 8, 9, 11. Czyli jednego gdzieś zgubiłem na złomie. Jutro go postaram się odszukać. Ja mówię, stycznik super. A gdyby ktoś posiadał takie gierki, jeszcze raz przypominam, chętnie się na coś wymienię. Bardziej mnie interesują te mniejsze prostokątne pochodzenia radzieckiego, ruskiego, CCP i tak P. Także dzisiejszy odcinek tak się prezentuje. Dzisiejsze fanty są jakie są. Ważne, że na plus. Ja jestem zadowolony z dzisiejszego dnia. Cieszę się, że w końcu przyjechało drzewo. Cieszę się, że udało się wybrać na złomowisko. Cieszę się, że się cieszę. Trzymajcie się i do następnego. Hej.